Witam wszystkich. Obudowa z Contessy już jest ściągnięta. Teraz pokażę, jak wygląda w środku bez obudowy. Zobaczymy, co tam jest porobione. Także już się tam... O, tylko co oświetlenie zrobię. O. Więc tu mamy tak. Więc tutaj mamy jakieś oprawy żarówki z jakimś opornikiem. To jest do wymiany, bo to nie jest oryginalne. Trzeba ją na pewno odkurzyć. Bo jest zakurzona. Głośnik odkręcić. Bo też jest zakurzony, odkurzyć go. Transformator. Także z tym wszystkim trzeba zrobić. Wyciągnąłem też to białe, znaczy białe, to żółte osłonę skali. Pójdzie to do mycia. No i co? Przeczyścimy też obudowę. No jak wszystko będzie zrobione, pokażę, jak to wygląda. Później się ją złoży. Jak tylko Elizabetka wróci z serwisu, to Contessa do serwisu pójdzie. Do przestrojenia, do sprawdzenia. Także tak wygląda w środku. No nie powiem, bo jest bardzo zakurzona. Strasznie. Także biorę się do pracy. Powoli będę dłubał przy niej. Oprawy żarówek na oryginalne już są zamówione. Już do mnie idą. Także może jutro je będę miał, także jutro będę to wymieniał. Te żarówki tak samo są 6-woltowe. Co tu zdążyłem. Zobaczymy, czy to w ogóle złapie ostrość. Tu jest 6 V, 2,4 W.
I jakieś tam 6 V 2,4 W. No niby powinny być, no ale coś damy nowe. No tu widać otwory na oryginalne oprawy są, także będziemy to wymieniać. Także na razie to tyle, widzimy się za chwilę. Witam wszystkich serdecznie. Chciałem Wam pokazać trzy rzeczy, które zrobiłem. Więc tak, pierwsze jest to osłona skali wyczyszczona. <clears throat> No właśnie widzimy. Troszkę wyjaśniała. Nie jest co prawda biała, ale jest mleczna. Zaraz to pokażę, zbliżając do światła. Także na pewno to będzie dużo lepiej wyglądało niż ta zakurzona. O, właśnie widać jak. Taka ona jest taka kremowa, o. Na pewno będzie dużo lepiej wyglądała niż ta zakurzona. Szara, bo nie była kremowa. Także to jest jedna rzecz, którą chciałem pokazać. Teraz tak, drugą rzeczą jest skala. Co widzimy? Wypolerowałem ją, ale no niestety widać takie drobne ryski. I najgorzej jest w obrębie gałek właśnie tutaj. To jest ustawienia skali i włączenia radia. Także najprawdopodobniej będę to polerował papierem ściernym, żeby to usunąć, ponieważ no nie wygląda to fajnie. Jest jeszcze jedna rysa tutaj. O, właśnie widzimy. I ona też nie fajnie wygląda, także jutro to będę polerował papierem ściernym, szlifował papierem ściernym i następnie polerował, żeby to fajnie wyglądało. No jak już robić, to już robić porządnie. Także rysy nie są głębokie. Przelecę to papierem od 2000 w górę. Zobaczymy, czy to wystarczy, czy nie. Mam nadzieję, że wystarczy. Także jutro się tym będę zajmował. Znaczy no. Dobra, trzecią rzeczą, którą Wam chcę pokazać, co wyczyściłem, jest to obudowa. O proszę. Obudowę wyczyściłem, wymyłem. Później nabłyszczyłem. Jest wyczyszczona, w dobrym stanie. Bardzo ładnie wygląda.
Się błyszczy. Nie ma żadnych takich rys. Tutaj coś stało. O, proszę. Także tego się nie da usunąć. Zniknęły zabrudzenia, zakurzenia. Zostały piękne słoje, w cudzysłowie, drzewa. Z boku tutaj widzimy też są jakieś plamki, ale to one jeszcze zejdą, także spokojnie. Tym się zajmę później. Z drugiej strony też ładnie wygląda. Proszę. Kurz ją zakonserwował. O. Z przodu. <clears throat> W środku została odkurzona. Co jeszcze mogę o niej powiedzieć? Także na pewno jeszcze ją będę z nią coś działał. Tu pamiętacie, były takie ciemne, czarne boki miała, to puściło wszystko. To był po prostu brud, chyba od przenoszenia. Tam się chwytało za to radio. Tutaj białe kropki to się zamaskuje markerem, bo to był od czyszczenia, to poschodziło. Ale to tym się nie przejmuję, bo to tego nie będzie widać w ogóle. Także bardzo, bardzo fajnie wygląda. W środku została, a już mówiłem, tutaj jest nawet <clears throat> pieczątka kontrola jakości. Fajnie, fajnie wygląda. Jak na te lata to jest bardzo dobrze. Także jutro co mi zostanie, to polerowanie skali, szlifowanie, czyszczenie radia, całego odkurzenie. No i co? No i jak to zrobię, no to będę je powoli składał, bo w następnej kolejności ona pójdzie do serwisu i do przestrojenia, także widzimy się jutro. <clears throat> Trzymajcie się. Cześć. Witam wszystkich. <clears throat> Więc tak. Contessa została wewnątrz wyczyszczona. To znaczy elektronika została odkurzona. Panel przedni został wyczyszczony. Założona osłona skali. Nowe oprawy, nowe żarówki. Oprawy są oryginalne. No, także tak wygląda od przodu. A teraz pokażę od góry.
Oryginalne oprawy, nowe żarówki, elektronika wyczyszczona, odkurzona, znaczy się osłona skali też jest założona, wyczyszczona, głośnik odkurzony, światło rozprowadza się równomiernie, zaraz zresztą podłączę, to zobaczycie, jak to wygląda. Także powoli zabieram się do składania tego wszystkiego w całość. No, jeszcze popatrzmy od przodu. Okay. Proszę, tak świeci. No, tak to wygląda. Także za chwilę zabieram się za szlifowanie skali. Także to było na razie na tyle. Trzymajcie się, cześć. Witam. Skala wypolerowana. No wyszło jak wyszło, zaraz wam pokażę. Niestety ręcznie polerowane, nie maszynowo. Maszynowo byłoby lepiej. No ale nie mam niestety żadnych sprzętów do tego odpowiednich. Tak więc musiałem jechać ręcznie. A to przybliżymy. Są małe ryski, czy takie mikroryski może. Nie ryski, no co widać. O, zaraz zrobimy tak. Jest lusterko. Odbija się, można nawet przeczytać to, co tam jest napisane na monitorze. Dobra. Także tak to wygląda z bliska. Wydaje mi się, że nie jest źle.
Wydaje mi się, że nie jest źle. No cóż, no lepiej nie będzie na pewno. Tak to zostawiam. Także biorę się za składanie tego sprzętu i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.